Witajcie w drugiej części historii Counter-Strike. Jeśli nie wiedzieliście pierwszej części, kliknijcie tutaj lub sprawdźcie link w opisie. Bang! CS przeszedł daleką drogę od 1999 roku, jednak już w 2004, a dokładnie 7 października, gracze otrzymali Counter-Strike Source, niejako remake kultowej produkcji na bazie nowego silnika, na którym bazował Half-Life 2. Mocno odświeżona grafika oraz fizyka, która była podstawą sukcesowego silnika. Wiele komputerów nie było w stanie przesiąść się na nowy standard, dlatego też wraz z rozwojem CS Source wersja 1.6 kwitła w najlepsze, przez co oba tytuły były grywalne jednocześnie. W początkowej wersji gry nie pojawiły się klasyczne mapy pokroju Nuke czy Prodigy, co dla wielu fanów było obelgą. Po krótkim czasie powróciły jednak w nowej, lekko zmienionej odsłonie. Gracze jak zawsze mieli decydujące zdanie. Nowe granaty, realistyczne zachowanie wody, fizyka przedmiotów, ogłuszający flash – to wszystko wprowadziło zupełnie nową jakość. Tym bardziej, że pozbyto się tarczy batalistycznej, która i tak zresztą nie była zbyt często używana. Wielu graczy narzekało na zmianę recoil broni, co faktycznie nastąpiło, ale w niewielkim stopniu. Największą zmianę czuć było podczas używania AK-47, głównie dlatego, że wydłużył się czas odświeżania celownika względem wersji 1.6. Czy kiedykolwiek wydawało się Wam, że ceny poszczególnych broni mogą się zmieniać? Wszystko to za sprawą 24-godzinnego systemu sumowania cen broni. Im częściej wybierana przez graczy broń, tym większa kwota, jaką przyjdzie nam zapłacić. Ceny innych broni natomiast maleją, co zmusiło część graczy do spróbowania swoich sił innymi zabawkami. Tańszymi, <laughs> haha! Dla wielu wciąż wersja 1.6 jest lepsza niż Source. Nie zmienia to jednak faktu, że dni starego CS-a minęły bezpowrotnie. Source ostatecznie wygryzł zdecydowaną większość graczy, dumnie wkroczył na arenę e-sportu i zadomowił się na komputerach każdego niedzielnego gracza czy typowego Sewy. O ile jednak pierwszy CS miał wiele lat szczęśliwego pożycia z graczami, o tyle nad Source'em dość szybko zawisła groźba odstawienia na półkę. Bo to świat dostał zapowiedź kolejnej części cyklu Counter-Strike Global Offensive, którego głównym naciskiem były szeroko pojęte rozgrywki sieciowe. Pierwszy zwiastun gry oraz gameplay pojawił się 26 sierpnia na PAX Prime 2011. Zaraz potem do sieci trafiło 6 screenów z gry. 30 listopada rozpoczęły się zamknięte beta testy dla profesjonalnych graczy. Ci jednak przyjęli grę chłodno i krytycznie. Valve zdecydowało się przesunąć premierę. Sama beta ujrzała światło dzienne w lutym 2012, wciąż jednak nie była dostępna dla szerokiej publiki. Dostęp do niej mieli jedynie najaktywniejsi gracze w liczbie 7000 osób. Niedługo potem 2000 kluczy do gry wysłano do fanowskich serwisów poświęconych Counter-Strike'owi. 21 sierpnia 2012 na platformę Steam trafia w końcu najnowsza część serii Counter-Strike.
W przeciwieństwie do serii Call of Duty, gdzie każda nowa gra jest bezwstydnym klonem poprzedniej, fani CS-a mogli spodziewać się całkowicie nowego tytułu, bowiem każda odsłona gry znacząco różniła się od poprzedniej. Najważniejsze zmiany to system meczowy podzielony na mecze uproszczone oraz turniejowe. Ten drugi włącza domyślnie Friendly Fire oraz odbywa się na dwóch trybach: odbicia zakładników oraz podkładania bomby. W trybie uproszczonym FF jest wyłączony. Każdy otrzymuje automatyczny pancerz oraz kilka innych zmian. Global Offensive postawił na turniejowość, szczególnie tą opartą na meczach 5 kontra 5 graczy. Dodano tematy muzyczne uzależnione od sytuacji na mapie, nowy system hitboxów, komendy głosowe i zmiana systemu przyznawania pieniędzy. Co ważniejsze, nie ma już możliwości wybierania między frakcjami. Jesteśmy do nich dołączani automatycznie, w zależności od mapy. Achievementy zwane osiągnięciami na stałe zawitały w świecie Countera, choć te zawitały już w wersji Source. Tutaj jednak eksponowanie jest znacznie większe. Dodajmy do tego skrzynki ze skórkami dla broni, które można kupować za realną walutę i parę innych mikrotransakcji. Dla wielu CSGO to odejście od idei pierwowzoru, czyli tworzenia gry w oparciu o czysty skill graczy, którzy jednocześnie sami tworzą grę poprzez komentarze i opinie. Nie zmienia to jednak faktu, że CSGO, podobnie jak poprzednik, wygryza swojego starszego brata, szczególnie na polu rozgrywek ligowych. Jeżeli tęskniliście za możliwością strzelania do kurczaków, który oferował CS 1.6, a czego zabrakło w Source, możecie być spokojni. Global Offensive znów pozwala na odstrzał drobiu. Piszcie w komentarzach, o jakiej grze chcielibyście usłyszeć w kolejnym odcinku, jak wspominacie lata spędzone przy CS-ie oraz czy czekacie na kolejną odsłonę gry. Czy może wolicie starego dobrego 1.6?